Cześć, z tej strony Marta Wujek z portalu MamStartup. Dzisiaj jesteśmy na warszawskim Mordorze, ponieważ dostaliśmy zaproszenie od firmy SAP na spotkanie w interaktywnej ciężarówce. W środku porozmawiamy o tym, jak kupują Polacy, jakie są preferencje klientów i jak marki powinny do nich docierać. Porozmawiamy też o tym, czy rozwój sklepów online oraz różnych narzędzi IT do sprzedaży oznacza koniec sklepów tradycyjnych. Ja już się nie mogę doczekać. Chodźmy. Po prezentacji, kiedy wszyscy goście już wyszli, mieliśmy okazję porozmawiać z panem Tomaszem Niebylskim, dyrektorem wsparcia sprzedaży w SAP Polska.
Mówiąc o rozwoju nowoczesnego handlu, w szczególności tego online'owego, no, nie sposób go prowadzić, nie sposób wspomnieć o narzędziach informatycznych. No, nowoczesny handel nie może bez tych narzędzi po prostu istnieć. 49% Polaków cały czas deklaruje gotowość, czy chęć, czy pewną preferencję odwiedzania sklepów fizycznych. I to, co myślę, że jest istotne jakby z punktu widzenia sklepu fizycznego czy online'u, to jest pewnego rodzaju taka konwersja tych rzeczy, czyli pewnego rodzaju połączenie tych dwóch światów. To, co powstanie, powinno czerpać jak najlepsze rzeczy wynikające i z jednej, i z drugiej strony. Natomiast dokonaliśmy pewnego roku pewnego połączenia i zbudowania pewnej spójnej grupy rozwiązań, które określiliśmy pod wspólną nazwą marketingową C/4 HANA. To są rozwiązania do obsługi sprzedaży, komersu, serwisu, marketingu i czegoś, co się nazywa zarządzaniem danymi klienta. Tak, tu my mamy w szczególności też na myśli takie rzeczy chociażby jak obsługa RODO, obsługa autentykacji klienta. Tak, i te wszystkie rzeczy mają stanowić taki kręgosłup naszej interakcji, czy interakcji firmy z klientem poprzez ten cały cykl jego życia, od momentu jego pozyskania aż do momentu, kiedy jest już on naszym istniejącym klientem, posiada pewne dobra, to jesteśmy w stanie też serwisować i w takiej zamkniętej pętli z nim cały czas współpracować. To jest platforma do zapewnienia czegoś, co my nazywamy Customer for Life, tak? Czyli zapewnienia tego takiego pełnego doświadczenia, że klient z nami od niego momentu pozyskania w zasadzie już do samego końca jest pozostaje naszym klientem i to doświadczenie, które czerpie w interakcji z naszą firmą, jest niezmienne przez lata i utrzymane na bardzo wysokim poziomie.
Firma SAP zaskoczyła nas po raz kolejny, aż jestem ciekawa, co pokażą w przyszłym roku. Tymczasem ciężarówka jedzie dalej w trasę po Europie, a my wracamy do redakcji.